No dobra, no schodźcie, no ekspres wcześniej.
Niesie nam zdecydowane ochłodzenie. Będą takie regiony, gdzie temperatura nie będzie przekraczać nawet dwudziestu stopni. Ale zanim to nastąpi, przed nami jeszcze upalny weekend. Choć ta noc chłodna, zwłaszcza na północnym wschodzie kraju, bo tutaj zaledwie dwanaście stopni, ale to dobra informacja, bo wreszcie nocami jest czym oddychać. piętnaście stopni wskażą termometry w Warszawie, ale też w Łodzi i w Bydgoszczy. Najcieplejsza noc będzie tutaj, czyli na zachodzie kraju. W Gorzowie, w Poznaniu i we Wrocławiu szesnaście stopni, a w Zielonej Górze siedemnaście. Noc na ogół jeszcze będzie spokojna, jeszcze łagodna w wielu regionach, na przykład w centrum czy na wschodzie, bez opadów, ale na zachodzie dojdzie front atmosferyczny, który właśnie tam, na zachodzie, przyniesie przelotne opady deszczu, maksymalnie do dziesięciu litrów wody na metr kwadratowy, a więc uwaga, ważna informacja dla kierowców. Na drogach momentami będzie ślisko. W ciągu dnia cały czas ten sam front atmosferyczny będzie przynosił nam opady deszczu na zachodzie i na północy kraju, ale w drugiej części dnia chmury będą się bardziej wypiętrzać. Co za tym idzie, możliwe również wyładowanie atmosferyczne. Gdzie? Największa szansa, że pojawią się na Dolnym Śląsku, w Wielkopolsce i na ziemi gorzowskiej. To właśnie tutaj prognozujemy burze, podczas których będzie silnie wiać i mocniej padać. Na termometrach bardzo wysokie wartości, zwłaszcza na południu kraju, bo tutaj dopływa zwrotnikowe powietrze. trzydzieści jeden stopni w Krakowie, trzydzieści stopni w Katowicach, w Rzeszowie, ale też w centrum kraju, a już w Szczecinie po przejściu frontu atmosferycznego w najcieplejszym momencie dnia tylko dwadzieścia dwa stopnie. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, ciśnienie cały czas się waha, cały czas jesteśmy pomiędzy niżem a wyżem. W związku z tym na barometrach w Warszawie jutro w południe zobaczymy tysiąc dwa hektopaskale. Co przyniosą nam